Pan z wami. Słowa Ewangelii według Świętego Łukasza. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg, czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego? I czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich, ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Oto słowo Pańskie. Usiądźmy na chwilę. Ten czas, który przeżywamy, niesie wiele rzeczy. Człowiek przeżywa różne doświadczenia. I te doświadczenia, czy to w tym, jak to można powiedzieć, w wielkim świecie, jak i w naszym kraju, powodują pewien niepokój, smutek. I u tych, którzy są obojętni, moglibyśmy tak powiedzieć, na religię. Ale też myślę, że wiele niesie niepokoju w życiu tych, którzy mają mocny fundament wierze. Myślę tu przede wszystkim, czy może najpierw o pandemii, która zbiera swoje żniwo, która codziennie prawie pobija jakieś rekordy. I jednocześnie na razie nie widać jej rychłego końca.
Myślę też i o tych przeróżnych falach niepokojów, protestów w Polsce czy na świecie, gdzie w znacznej mierze ludzie młodzi, którzy w sposób taki wręcz agresywny, wulgarny wyrażają swoje niezadowolenie, czy to, że chcieliby innego świata. Myślę też, że na pewno wielu przeżywa też to wszystko, co się dzieje w Kościele. Wszystkie te sprawy, które dotyczą szóstego przykazania. Wszystko to sprawia, że czujemy się zagubieni, że wielu nie bardzo wie, co myśleć, jak postępować, gdzie szukać pomocy. I w tej trudnej, takiej skomplikowanej sytuacji liturgia słowa przypomina nam dzisiaj słowa Jezusa i tę Jego przypowieść o tym, że powinniśmy się modlić i nigdy w tej modlitwie nie ustawać. Jeśli spojrzymy do tyłu na tą nawet niedawną historię naszej ojczyzny czy Kościoła w Polsce, od okupacji poprzez czas komunizmu, czy potem ten czas niełatwej walki o wolność polityczną, społeczną i religijną, możemy zobaczyć, jak wiele zawdzięczamy Bogu i Jego ludziom. Jak wiele zawdzięczamy tej wspólnocie, Kościołowi i Jego wytrwałej modlitwie, modlitwie zbiorowej, wspólnotowej, wręcz narodowej, jak i tej indywidualnych, tych przysłowiowych wdów, ale także ludzi różnego wieku, różnych grup społecznych. Ludzi, którzy w czasach wydawałoby się beznadziejnych nie upadali na duchu i nie przestawali się modlić.
Ludzi, którzy jak się spojrzy na te teksty modlitw tamtego okresu, chociażby teksty tej tak zwanej modlitwy powszechnej. Ludzi, którzy modlili się usilnie o nawrócenie swoje i tych, którzy Boga się nie bali, z ludźmi się nie liczyli. Dzisiaj Kościół, świat podejmuje różne analizy. Zastanawiamy się, co się dzieje, gdzie pobłądziliśmy. Ale to, co już tak jest charakterystyczne, to jest to, że w tej refleksji nie ma właściwie tego wymiaru duchowego, tego odniesienia się do spraw duchowych. Patrzy się tylko na to, co zewnętrzne, materialne. Rozważa się to w kategoriach nauk politycznych czy społecznych. A warto pytać też i o to, co się dzieje z naszym duchem, z naszą wiarą. Czy potrafimy gorliwie i z wiarą wsłuchiwać się w Słowo Boże? Czy potrafimy z taką siłą, cierpliwością modlić się, prosić o światło? Można wręcz zapytać się, czy potrafimy naprzykrzać się Bogu jak ta dzisiejsza wdowa z przypowieści. Czy nie poddajemy się zbyt łatwo? I z tym się wiąże to wezwanie do tej modlitwy trwałej, ciągłej, wytrwałej. Pytanie, które się pojawia, ile ja się mogę modlić? Czy mogę modlić się dwadzieścia cztery godziny na dobę? Często się pojawia, bo nauczyliśmy się dzielić czas na Bo- dla Boga, dla rodziny, dla społeczeństwa, dla innych. Jakoś zapominamy, że to wszystko, jeżeli się połączy, przenika, to wtedy jest zwycięskie.
Ale myślę, że Pan Jezus nie zachęca nas do czegoś niemożliwego. Przypomina, że modlitwa to nie tylko słowa wypowiadane, ale że modlitwa to przede wszystkim świadomość Bożej obecności. I do tej obecności bliskiej przy mnie to radość z relacji między mną a Nim. Modlitwa to pewien stan ducha, to pokój, radość, którymi nieustannie nam towarzyszy. Słowa są tylko dodatkiem. Przecież często powtarzamy, że tam, gdzie jest prawdziwa miłość, słowa są wręcz zbędne. Ile razy w ostatnim czasie, czy to w ramach katechezy, spotkań w szkole, czy przy różnych okazjach w kościele, o tym rozmawiałem i zwracałem uwagę, jak ważne jest, żeby dzień zacząć i zakończyć z Panem Bogiem, żeby umieć ofiarować Mu na początku to wszystko, co się wydarzy i z tym nastawieniem iść w nasze życie. Że nie chodzi tylko o to, by jak najwięcej godzin spędzić odmawiając takie czy inne modlitwy, ale by cały dzień ofiarować Bogu, by nie marnować czasu, ale też i nie marnować tego, co doświadczamy. Zobaczcie, ile przeróżnych krzyży, doświadczeń przeżywamy w ciągu dnia. I jak często jedyne, co z nich pozostaje, to jakiś ból, frustracja w nas. A jeżeli potrafimy je ofiarować na początku dnia Chrystusowi, za innych, czy za żyjących, za zmarłych, za tych, których kochamy, to u końca dnia nie będę tylko widział tego, co było złe, tego, co bolało, ale mogę zobaczyć, ile dałem innym.
Prośmy Pana Boga, byśmy właśnie traktowali modlitwę jak oddech, jak życie, by była ona naszą taką siłą, wręcz dawała nam moc do działania, a nie tylko wypowiadanym słowem. Amen.